Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mam na imię Piotr, to jest program Kuźnia Smaków. Jak zapewne wiecie, mmm, słońce e, już kryje się coraz niżej kupoty kanam. <grym z pomidorów> w każdym razie e, chciałbym wam powiedzieć po prostu, że dzisiaj zrobimy sobie e, Krem z pomidorów. Pomidory idealne naprawdę mają w sobie to słońce, którego Niedługo trochę nam będzie brakowało z tego względu, że zima jesień zbliża się wielkimi krokami. Dlatego zrobimy sobie krem z pomidorów, oczywiście gryścik i e, odrobinę kwaśnej śmietany. Więc lecimy. Dobra moi drodzy, od czego zaczynamy? Zaczynamy sobie od pokrojenia czosku e, cebuli. Oczywiście pomidory, mam tutaj 7 pomidorów, takich lekko większych, oczywiście zupa nie będzie olbrzymia, po prostu e, w olbrzymich porcjach, po prostu na dwie osoby, żeby tak do obiadu sobie zjeść taką zupkę. Od czego zaczynam? Zaczynam od wydrążenia sobie środków e, właśnie z tych pomidorów, żeby nie było żadnych niedoskonałości, żadnych e, takich twardszych elementów, nawet po zmiksowaniu mogą być, trafić się takie twardsze elementy, jeśli nie wyjmiemy ich. Chcę z nich zdjąć skórę, żeby oczywiście ta skóra również nie latała wszędzie dookoła, dlatego co robię? Po prostu zagotowuję wodę. Do tej wody wkładam pomidory na pół minuty do minuty, po prostu a potem pod zimną wodę. Od razu skóra się kurczy i łatwo rękoma nam zdjąć. Stawiam garnek na gaz, odrobina oliwy, czosnek, cebulka. Oczywiście niech się lekko podsmażą, że zeszklą się. Następnie dodamy pomidory, zlejemy to 400 gramami wody. Dodamy również papryki wędzonej, pieprzu oraz soli. Możecie tutaj dodać ostrości. Bardzo pomidory lubią e, taką ostrość, lekką podkręconą. Dlatego moi drodzy, cebulka. Cebulę kroję po prostu w piórka. Czosnek w plasterki. Rozgrzewałem patelnię, odrobina oliwy Dodam jeszcze papryczkę chili Rozgrzewam garnek Odrobina oliwy Dodaję w tym momencie, jeszcze nie jest gorące I dodaję cebulkę i czosnek Z tego względu, żeby tak czosnek szybko się nie spalił Nie chcę tego Również trafia papryczka chili Zupka ma być lekko ostra Fajnie tutaj już się podsmaża wszystko. Już czuję te aromaty. Fantastyczne. W tym momencie dodaję pieprzu. Tak, szczyptę, dwie. Paprykę wędzoną. Też dwie szczypty. Dodam soli. Super. Fantastycznie, żebyście tylko to poczuli. Naprawdę byście byli już zachwyceni, chociaż nawet jeszcze pomidorów tutaj nie ma. To byście za byli zachwyceni tą zupą pomidorową, krem z pomidorów, jaki niedługo będzie. Moi drodzy, bardzo prosta zupa. Jeśli macie bulion, możecie dodać teraz bulion. Ja natomiast dodam yy, pomidory, które wcześniej obraliśmy. Dodam również 400 gram wody, mililitrów. Jeden gram to 1 ml wody, to więc nagramy ja liczę. I jeszcze Stuwa. Ta cebula strasznie ostra jest, dlatego... Huu, moje oczy. Dobra, w każdym razie. Teraz czekamy aż zupa się zagotuje, ta woda się zagotuje, pomidory się zagotują i w ogóle wszystko, żeby się zagotowało. I wtedy będziemy blendowali i zupa będzie gotowa. Nic prostszego, a bardzo smaczne. No i widzimy się za chwilę. pomidory i zupa zaczęły się gotować dlatego teraz włączam Termomiksa i wy możecie blenderem to zrobić albo jakimś innym urządzeniem które wam wszystko fajnie zmiksuje na gładką konsystencję e, dlatego e, zróbcie to właśnie teraz przejdźmy do miksowania moi drodzy jeśli teraz dodaliśmy sobie tutaj wszystko możecie również dodać jakąś bazylię świeżą. Ja akurat posiadam, dlatego je dodam. Jeśli nie macie, no to, no to dodajcie suszonej, albo innych przypraw w związku... Albo dodajcie właśnie jakąś... Jakieś działa prowansalskie, czy właśnie suszoną bazylię. Ja mam tutaj garstkę bazylii świeżej. Możecie zauważyć. Dlatego trafia również do Thermomixa. O, i zaczynamy blendować. Moi drodzy, zupa krem już jest gotowa. Pachnie genialnie zmiksowana, elegancka. Ale pachnie fantastico! Moi drodzy, zobaczcie, fantastyczny, fantastyczny kremik wyszedł, taki jaki chciałem. Teraz w tym momencie możecie również zasmakować, zobaczyć czy. Czy jest słona, czy jest pieprzna, czy jest dobrze doprawiona? Według Was zależy, ile wody dodaliście, ile pomidorów, czy były soczyste, czy mniej, czy były bardziej skondensowane, właśnie Dlatego e, teraz doprawcie i, i, i możemy wykładać. No dobra, lecimy. No i drodzy, jeszcze Wam pokażę, tylko przelewając, jak ta pięknie zupka wygląda. Może jeszcze uda mi się oddalić. O! Zobaczcie fenomenalnie o to mi chodziło super fantastycznie Moi drodzy, dzięki za oglądanie. To był przepis na zupę, zupę krem z pomidorów. Jak wam smakowała? Zostawcie lubcie film, zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z filmami. No i co? Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Hej!